Pozdrawiamy kogoś?
No wszystkich, nie? Żyjących jeszcze.
Wszystkich jeszcze żyjących.
A to był, to był błąd, ten wjazd to był błąd tutaj, nie?
Dlatego wiesz, jak możemy to zmienić? Możesz stąd wyskoczyć i wtedy będziesz na dole szybko.
Aha.
Działamy?
Nie wiem.
Dołóż sobie lewą rękę do kamery.
Wiatr wieje, poczekaj chwilę, aż ten wiatr wieje, przestanie wiać, bo to nie jest łatwe.
Trochę wieje, ale w dobrą stronę. Kompletnie się tym nie przejmuj. Mamy wiatr w plecy. To chyba dobrze, co?
Wiatr w plecy? No, niby tak.
Dobra. I na hasło bungee przechylasz się do przodu.
Poczekaj. Na hasło bungee.
Oddychaj sobie głęboko. Kto tam na dole czeka z tobą? Na ciebie?
E, koleżanka, którą namówiłam na ten skok.
Koleżanka. I co, ona też skacze?
Ona skoczyła.
Już skoczyła.
Miałyśmy iść do domu. Tylko mi się zachciało adrenaliny.
No to musisz ją trochę... No nie możesz być gorsza, co?
Yy, no.
Musimy ją dogonić. Ilości skoków. W dół już nie polecam zerkać, bo jest wysoko. Nie trzeba sprawdzać.
No.
Uwierz mi na słowo.
Dobra, i tylko na wyprostowanych nogach i tak się przechylam i lecę i niech się wola, wola nieba dzieje.
Dokładnie tak. Pamiętaj, że działamy na moje hasło, dobra?
Aha. Aha. Świetnie.
To co, dołóż sobie lewą rękę do kamerki.
Ty mnie trzymasz?
Słucham?
Trzymasz mnie?
Trzymam cię cały czas, od samego początku. I na bungee się przechylasz. trzy, dwa, jeden, bungee!
O Boże, zrobiłam to! Kurwa! Przepraszam. Teraz chyba mogę wszystko. Naprawdę. To był tydzień. O kuźwa. Good.
Jesteś na ziemi, witam.
Cześć.
Dobrze, głowa w kierunku klatki piersiowej, głowa w moją stronę i lądujesz na plecy.
Dzięki.
I gratulacje.